Witajcie, dostałem taki komentarz. Macieju, proszę sprawdź filmy odlewni o Biblii. Ok, więc wpisujemy sobie tutaj odlewnia. Ja już oglądałem ten film, napisałem tam komentarz odnośnie biblijnej liczby zabójstw Boga. Ok? I teraz tak. Filmik przedstawia generalnie to, ilu ludzi i też w jakich okolicznościach Bóg zabił, ok? Słuchajcie, to nie są rzeczy, które ja na tym kanale ukrywam, tak? Ja na swoim kanale nie ukrywam kontrowersyjnych rzeczy na temat Boga z Biblii, ok? Mówię o tym wszystkim i tutaj nie ma rzeczy, której bym się powstydził, nie? Na przykład ostatnio robiłem materiał, tutaj też on o tym wspomniał yy, odnośnie tego, że dwie niedźwiedzice rozszarpały czterdziesto dwoje dzieci, ok? I dlaczego Bóg to uczynił? Bo ten gościu na przykład nie wie, nie wie dlaczego, nie? Się za- zastanawiał. Zobaczcie to, posłuchajcie.
Cytat. Odejdź łysa głowo, odejdź łysa głowo. Zdenerwowany tymi obraźliwymi uwagami prorok wzywa Boga, by nauczył chłopców dobrych manier. Nagle pojawia się stado niedźwiedzi, które pożera czterdziestu dwóch z nich. Wciąż nie jestem pewien, jaki jest morał tej opowieści. Możecie napisać w komentarzu. Liczby się sumują, a co
Czyli generalnie ten człowiek nie ma pojęcia, dlaczego to miało miejsce. Słuchajcie, jak robiłem ostatnio objaśnienie nawet Kida, nie? No to widzimy, jakie te dzieciaki są skandaliczne. Powiem więcej, ja jako dziecko, jako kid byłem na pewno bardziej zły niż jestem w tej chwili. Macieju, w tej chwili jesteś zły? Znaczy, chodzi mi w tym sensie, że jako dziecko na pewno byłem skandaliczny, natomiast w tym momencie, kiedy jestem osobą nawróconą, no to nie jestem taki zły, jak byłem kiedy jak byłem dzieckiem, nie? Dzieci naprawdę potrafią być okrutne, także ja miałem szczęście, że mnie nie rozszarpały dwie niedźwiedzice. I teraz tak, on tutaj mówi tą narrację typową, ateistyczną, tak jak tutaj ten Mareczek z Zawiercia, że o, Bóg Starego Testamentu był taki zły, Bóg Nowego Testamentu jest lepszy i to Bóg zabijał ludzi, a szatan tam tylko, tylko kilka osób yy, zabił, nie? I to jest typowe. Yy, to głoszą ateiści wszyscy praktycznie, nie? Yy, to głosi też yy, Łukasz Wybrańczyk z kanału Śmiem Wątpić i tak dalej, nie? Oni się nim inspirują, ale wyłączmy ich. Będą mieli szczęście, że otrzymają tutaj y, odpowiedź y, na to pytanie. Nie odpowiadam jednak im, ale odpowiadam bardziej temu kanałowi, bo Mareczek z Zawiercia zabronił cytowania Biblii, tak, mówił, że nie będzie tego nawet słuchał, więc okej, nie słuchaj, wyłącz ten materiał. Tak, mówię to do niego, bo w tej chwili będę cytował Biblię, ok? Po pierwsze, i to jest to, co napisałem w komentarzu tutaj, Bóg jest dawcą życia, ok? O, już kilka komentarzy się pojawiło. Miłosiernym, ale sprawiedliwym, ok? Wiecie, co mówi Biblia? Że zapłatą za grzech jest śmierć. Taką Bóg ustanowił zasadę, ok? Ale jest też łaska Pana Boga, życie wieczne w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Więc jak Bóg daje życie, ok? Tutaj mamy tego dowód, Księga Rodzaju dwa, siedem. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Jak Bóg daje życie, to ma prawo je odebrać, tak? O tym właśnie tutaj mówiłem. Dokładnie, życie doczesne to tylko mała część. Życie wieczne jest tym, co będzie miało mi- miejsce po śmierci, ok? Więc generalnie pierwsza kwestia jest taka, że Bóg nie chce, aby ludzie ginęli w swoich grzechach, ok? I ta kwestia się nie zmieniła i nie zmieni, ponieważ w Starym Testamencie już Bóg to mówi, ok? Tutaj mamy Ezechiela osiemnaście trzydzieści dwa. Ja nie mam żadnego upodobania w śmierci. Wyrocznia Pana Boga. Ok? Czyli generalnie Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął, tak jak jest napisane także w Nowym Testamencie, ok? Który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy.
Więc Bóg nie jest taki, że On chce zabić człowieka, czeka tylko na to, żeby kogoś zabić. Właściwie drugi Piotra trzy tutaj bardziej o tym mówi, że Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął. Okay. I owszem, był potop, było to wszystko, ale to dlatego, że ludzie grzeszyli. Ludzie biorą pod uwagę tylko to, że owszem, Bóg kogoś zabił, ale nie biorą pod uwagę, hej, dlaczego tak miało miejsce? To, co czytałem przed chwilą, zapłatą za grzech jest śmierć. Okay? Tymczasem On po prostu okazuje cierpliwość względem was. On nie chce, aby ktoś zginął. Przeciwnie, chce, aby wszyscy doszli do opamiętania. Więc mimo tego, że zapłatą za grzech jest śmierć, to automatycznie w tej chwili, jak widzimy, że popełnimy jakiś grzech, też Bóg od razu często gęsto człowieka nie zabija. Dlaczego? Bo okazuje im cierpliwość, tak? I chce, aby człowiek się nawrócił do Pana Jezusa. Takie są fakty. Natomiast to, czy Bóg się zmienił? No nie. Mamy łaskę, mamy nowe przymierze, tak? Ale to nie oznacza, że Bóg się zmienił. Bóg jest ten sam. Biblia mówi Jezus Chrystus wczoraj, dziś, na wieki ten sam. Objawienie Jana dwa, dwanaście. Aniołowi Kościoła w Tiatyrze napisz, to mówi Syn Boży. Ok? Syn Boży, ten, który ma oczy jak płomień ognia, a nogi jego podobne są do drogocennego metalu. No właściwie czytamy wszystko. Znam twoje czyny. Pokażę wam, że Syn Boży nawet zabija. Ok? Znam twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i twoją wytrwałość, i czyny twoje ostatnie liczniejsze od pierwszych. Ale mam przeciw tobie to, że pozwalasz działać niewieście Jezabel, która nazywa siebie prorokinią, a naucza i zwodzi moje sługi, by uprawiali rozpustę i spożywali ofiary składane bożkom. Dałem jej czas, by się mogła nawrócić, a ona nie chce się odwrócić od swojej rozpusty. Czyli Bóg daje czas na upamiętanie, zanim kogoś zabije. Ok? Czy ludzie nie mieli wcześniej szansy na upamiętanie nawet w Starym Testamencie?
Często, gęsto nie widzimy nawet w niektórych sytuacjach, okej, ktoś powie, te dzieci, które były rozszarpane, nie miały tego czasu. Słuchajcie, trzeba patrzeć głębiej. Czy one tak nagle były takie bezbożne, że wyzywały Bożego proroka od ły- łysoli, czy wcześniej już miotało nimi jak szatan, ok? Z obfitości serca mówią usta, więc nagromadzili sobie do swojego wnętrza, do swojego serca bezbożności i potem to wyszło na jaw, nie? Potem dopiero pocisnęli, jak to się mówi, temu prorokowi. Więc oni już wcześniej byli bezbożni. To nie jest tak, że nagle zaczęli kogoś wyzywać od łysoli, ok? Wcześniej już na pewno byli napominani przez Pana Boga, aby się upamiętali, ok? Mamy różne sytuacje, które mówią, hej, nie czyń tego i tamtego. Bóg różne daje wskazówki, ok? Poprzez sytuacje jakieś, tak? Żeby człowiek się ogarnął, ale człowiek często, gęsto nie zwraca na, na to uwagi i nie chce się upamiętać, ok? I potem dopiero Pan Jezus mówi, oto rzucam ją na łoże boleści. To jest później, ok? Jak się nie chciała upamiętać. Co jeżeli by się chciała upamiętać? Czy Bóg by ją rzucił na łoże boleści? Oczywiście, że nie. I dalej mamy, a tych, co z nią cudzołożą, wielkie utrapienie, jeśli od czynów jej się nie odwrócą. I dzieci jej porażę śmiercią. Ok? Czyli Pan Jezus tutaj mówi, że zabije dzieci Jezebeli. Tak? A wszystkie kościoły poznają, że ja jestem ten, co przenika nerki i serca i dam każdemu z was według waszych czynów. Więc generalnie Bóg nie zmienił się, jeżeli chodzi o nowe przymierze. Bóg jest ten sam, ok? I tak samo jak w Starym Testamencie dawał czas na upamiętanie, tak samo w Nowym Testamencie daje czas na upamiętanie, ale jak widzi, że człowiek nie chce się upamiętać, może go pozbawić życia. No nie? Piąta Mojżeszowa trzydzieści dziewiętnaście. Położyłem dziś przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz przeto życie, abyś żył, ty i twoje potomstwo. To mówi Bóg, tak? Aby człowiek wybrał życie, a nie śmierć. Czyli Bóg nie chce źle dla człowieka.
On nie chce nikogo zabijać. A to, że yy, znowu kolejny dowód, że Bóg jest ten sam, ok? Jak tutaj czytałem, że Bóg tchnął w nozdrza człowieka tchnienie życia, nie? Tutaj. To Nowy Testament mówi, że Pan Jezus jest dawcą życia. Dzieje apostolskie trzy. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Okay? Kogo Bóg wskrzesił z martwych? Pana Jezusa oczywiście. Więc zabiliście dawcę życia oznacza, że Pan Jezus także jest dawcą życia. Ok? Tutaj yy, w Księdze Rodzaju działał Ojciec, Syn i Duch Święty. Nawet yy, ten początek, że to jest po hebrajsku Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. To słowo Elohim jest w liczbie mnogiej, czyli jest Ojciec, Syn i Duch Święty, ok? Czyli generalnie y, też tutaj w liczbie mnogiej y, jest nawet napisane po polsku, nie? Że Bóg stworzył ludzi na swój obraz, ok? Mężczyznę i niewiastę, a nie samego mężczyznę albo nie samą niewiastę. Tutaj zobaczcie, uczyńmy, liczba mnoga, człowieka na nasz obraz, podobnego nam, tak? Czyli mamy Ojca, Syna, Ducha Świętego. Więc widzimy, że Pan Jezus także po prostu działał już od samego początku, ok? No jak macie ochotę, możecie obejrzeć ten materiał, aczkolwiek słuchajcie, pytanie, ilu ludzi Bóg stworzył, ok? Ja tutaj napisałem taki komentarz. Ilu ludziom Bóg dał życie? Wszystkim? Więc skoro do Niego należymy, to czyż nie ma prawa nam go odebrać? No ma. Co innego, gdyby odbierał życie ktoś, kto tego życia nie dał, czyli szatan.
Kiedy on zabije człowieka nawet raz, to jest wówczas winny, bo to nie on go stworzył, ok? Albo jak człowiek zabija człowieka, to także jest winny, także można go nazwać zabójcą, mordercą, ponieważ on nie stworzył tego człowieka, którego zabił. Natomiast Bóg stworzył. On ma do nas pełne prawo, ok? Całkowicie. Tyle na ten temat. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.